Mówił Pan o pragmatycznym podejściu do prawdy, że Pan takie podejście wyznaje. Jak poradzić sobie z taką sytuacją, kiedy komuś pragmatyzm podpowiada, że Bóg jednak istnieje?
Trudno. Ja, być może to jest może jakiś mój defekt mózgu, ja nie mam żadnej ambicji ustawiania, co ktoś inny ma myśleć. Jeżeli ktoś, jak ma postępować i tak dalej. Ja mówiłem wyłącznie o tym, co ja robię. Każdemu polecam, bo to się właśnie sprawdza. To prowadzi do dużo większego szczęścia i spokoju na co dzień niż wszystkie alternatywy, które ja znam, łącznie z chrześcijaństwem, oczywiście takim nieprawdziwym, no ale jednak chrześcijaństwem. W związku z tym, jeżeli kogoś pragmatyzm doprowadzi do istnienia Boga, to ja bym go zachęcał, żeby jeszcze raz się przyjrzał alternatywom, sprawdził, czy na pewno również w jego życiu przypadkiem tak nie jest, że jeszcze lepiej byłoby w Boga nie wierzyć, a jeżeli jego to doprowadzi do wniosku do istnienia Boga, to się z nim nie zgodzę, ale będę się cieszył, że jest szczęśliwy.